Na tej strony was Muszkin i dziś zajmiemy się kolejnymi rzeczami stworzonymi na lekcji. A w tym dzisiejszym odcinku skupimy się głównie na budowie magazynu. Jeśli chcecie, żeby było zarąbiście i żeby było więcej tego typu odcinków i nie tylko, zachęcam do oceny tego filmu i dania kilku łapek w górę. Jeśli jesteś świeży, zachęcam oczywiście do paru subskrypcji dodatkowych, które też są mile widziane. A pamiętajcie, nie zapomniałem o tej niespodziance za 150 subów. Dotrwacie? Ja myślę. Jeśli masz Facebooka, zapraszam na stronę Mati Muszkin Site. Ale nie będziemy rozmawiać o byle czym, tylko bierzemy się za robotę. Okej. To co będziemy w tym odcinku oczywiście robić? Wy pytacie, ja odpowiadam. Bo co tu więcej mówić? <laughs> Oczywiście pójdziemy sobie do naszych baranów, które lubią sobie beczeć. Jednego przefarbujemy na czarno. A zaraz. Ale po co mi właściwie szara wełna? Ups, sorry. Nie na czarno, lecz na szaro. Ale po co? Zaraz pokażemy. Zabarw jedną albo dwie. I co? Bierzemy oczywiście nożyce i ścinamy sobie wełnkę. Bo co tu więcej mówić? Już ja wam się dobiorę do skór. Patrzmy, co my tu mamy. Ile tego zdobyliśmy. No i jeszcze jedna siwa owieczka. I będzie fajnie. Jednak obie widzimy, że są półnagie, bo są ogolone, ale nieważne. No to co? Bierzemy się za budowę za ten czas magazynu, zanim zaczniemy, no, robotę do sedna. Przede wszystkim, co my tu właściwie mamy? Ale zaraz, Muszkin. Mieliśmy budować ten, jak to się nazywa? Magazyn. Oczywiście magazyn będzie, ale żeby on powstał, to trzeba wiedzieć, gdzie go postawić. A nie chcę tutaj bierze. Oczywiście fundamenty. Ciach, ciach, ciach. Bardzo szybciutko. Może być i taki. Właściwie to nie musi być duży budynek, bo będzie masa skrzyniek. Ups.
Czyżby była noc? Tak, mamy właśnie noc. A w nocy się śpi, więc idziemy spać. Tak, tak, trzeba spać, żeby rano wstać. <laughs> Nie pytajcie, skąd mamy ten tekst, chociaż możecie napisać w komentarzu. Śmiało zachęcam do pisania zgadywanek, co będzie no w następnym sezonie, bo to jest przez ostatni prawdopodobnie odcinek sezonu. I co my tu mamy? Bierzemy się oczywiście za... Mamy tutaj w ogóle owieczki? Nie mamy owieczek, nie ma wieśmaków. Sorry. Ale nic nie działamy na tą chwilę. Więc idziemy oczywiście do jakiejśkolwiek jaskini, bo brakuje nam oczywiście kamienia. Zaraz. Alex jakoś szła w tą stronę, prawda? I tak, bo wiadomo, że poszła gdzieś i niestety wróciła w takim stanie, jakim wróciła. I co się skończyło pobytem w szpitalu. Ale nie przejmujcie się. W następnym sezonie Alex już będzie cała i zdrowa, a oprócz tego nasi bohaterowie będą oczywiście mieli dzieci. Zaraz, zaraz, zaraz. Tutaj nie powinno być tej dziury. Ruszymy coś, tak? Bierzemy trochę, nakopiemy tego, bo szkoda by było, gdyby to wszystko się zmarnowało. I kopiemy sobie na całego. Oczywiście, jak będzie nasz wyglądał magazyn? Właściwie jakaś tam budowla i parę oczywiście skrzynek. W następnym odcinku postaram się, bo to będzie przedostatni odcinek naszej serii, naszego tego sezonu. Zajmiemy się oczywiście budową dachu. Bo sami przyznacie, że mam dom taki trochę brzydki. Więc pewnie budujemy napięcie, mówiąc, że coś jeszcze będzie. Oczywiście będą nowe gadżety. Nie ukrywam, że od jakiegoś czasu myślę o jakimś prowizorycznym samochodzie. Nie mówię, że to ma być jakiś z modem, bo wiadomo, że to jest Pocket Edition, więc może być z modami ciężko. Ale i coś tam, jakaś tam struktura się pojawi. Nie ukrywam. No to co? Wracamy do domu. Ups! Czyżby tutaj Alex ucierpiała ostatnio? Zobaczymy, co ona tu ma. Może akurat coś.
A, skopię tu sobie trochę kamienia, żeby nie było biednie. Bo sami przyznacie, że bez materiałów nic tutaj nie zdziałam. Okej. Zobaczymy, może znajdę coś ciekawego. Zaraz, a tu nie powinno być czasem pochodni. Dziwne, że ona skończyła tak nie inaczej, tylko tak słabo się orientuje. Ale z tego co widzę, nic tutaj nie znajdziemy i szkoda zdrowia. Więc wracamy do domu. Okej. Niewykluczone, że w przyszłych odcinkach przeczeszemy sobie tamtą część, a nieważne. I za długo zajmujemy się nie wiadomo czym, zaczniemy robić to, co jest w tytule odcinka. Więc zapraszam do domu. No. No tak. Steve trochę niezdany, ale potrafi o siebie zadbać. No to co? Bierzemy się za budowę magazynu. Przy okazji zejdziemy do naszych owiec. Bo pytacie się pewnie, po co jest nam właściwie ta owca? Nie możemy sobie jej odpuścić. Oczywiście możemy. Tylko komu by się chciało? Sorry za te lagi, ale różnie bywa. Spokojnie. Jak ten telefon zacznie mi się psuć, to pomyślę o Xiaomi. Na razie jakoś ten telefon działa, więc nie narzekam. Ta. Okej. Trochę zrobiłem cięcie, bo już się lagi pojawiały, które nie są za częste, ale jednak czasami są. No to bierzemy i budujemy jakąś tam rzecz. O wiadomo. Pomimo przeciwności wiecie dobrze, że odcinek musi po prostu powstać. Wiem, jak długo na niego czekaliście, ale spokojnie. Bierzemy jeszcze ciach, ciach. Ja po prostu sorry, że tak mało mówię, ale nie odzywam się po prostu, kiedy jeśli to nie jest konieczne. I cyk. Zobaczmy, jak to wyszło.
Okej. Skoro już mamy trochę drewna, to możemy wziąć się za robotę. Oczywiście zrobiłem cięcie celowo, żeby mieć czas na zdobycie drewna, bo bez niego zwyczajnie nie da się budować. Okej. Lepiej już chyba być nie może. Zabieramy zbędny oczywiście klocek i znikamy. No i co? Bierzemy sobie, jakby to powiedzieć, trochę płyt. Raz, dwa. Ile to będzie? Tyle wystarczy. Oczywiście będziemy sobie budować daszek, taki uproszczony. Ok, mamy z grubsza konstrukcję naszego magazynu. No to możemy się zająć kolejnym etapem budowy. Mianowicie, czy ja mam jakieś w ogóle drzwi? Drzwi mam. Nawet w nadmiarze. Jestem taki bogaty w drzwi, że hej. No to co? Idziemy zająć się, no, usadowieniem futryny i tak dalej. I cyk, budynek skończony. Nad światłem można jeszcze pomyśleć, zastanowić się. O, jeszcze tu się zastanawiać. Oświetlenie musi być i tyle. Ale takie oczywiście może być uproszczone. I chyba już więcej nic nie zrobimy w ciągu jednego dnia. Wiadomo, że to musi być czasochłonne, ale zaraz, gdzie ja mam właściwie deski? Ktoś widział moje deski? Oczywiście, że deseczki są. Wystarczy. Okej. Jesteśmy u siebie w domu, więc możemy zająć się oczywiście skrzyniami. Bo co to za magazyn bez skrzyń, prawda? No też tak mi się zdaje. Bo widać, że co? Tylko jedna jest skrzyneczka. I co ja z nią zrobię? Z jedną skrzyneczką to ja mogę sobie Pójść normalnie na spacer. Bo nic więcej nie widziałem. No po prostu super. Dobra. Wracamy do domu. I zajmujemy się dalej tym, czym zajmowaliśmy. Ale przedtem zrobimy sobie trochę miejsca, bo bez miejsca nic nie zrobimy. Opa! Czyżby mi się sklonowały? O, a ja liczyłem, że to będzie koniec kopania drewna. Przecież bez drewna sobie nie sklonuję nic. Absolutnie. No dobra. Zbierzemy trochę drewna. To drewno, co jest na górze, to i tak szybko nie zniknie. Więc się tym nie przejmujemy. Tylko budujemy dalej. Oczywiście jeszcze jedno, jeszcze jedno. Ale co ja sobie z tym zrobię? Co ja sobie za to kupię? Nie wiem. W każdym razie budujemy swoje skrzyneczki i lecimy dalej z tematem. Bo innego wyjścia po prostu nie widzę. Dobra. Bierzemy wszystko. Jak się bawi, to się bawić. Wiadomo, 8 skrzyneczek. Bo co, po co nam więcej? Jak to po co nam więcej? Przecież... Dobra. Wracamy do roboty. Jak to spożytkować? Jest. Tak, tak, tak. Tak, tak. Budujemy jeszcze tu. Rozbijemy oczywiście tą skrzynkę. I co tu więcej mówić? Okej. Skoro już mamy magazyn, to czym więcej się zajmować? Chyba niczym. Nieważne. Mamy jakieś już nowe owieczki? Oczywiście, że nie. Ale spokojnie. Nie śpieszymy się z niczym. Po prostu to poczeka. Najzwyczajniej w świecie. Bo ktoś, jak się człowiek śpieszy, to się i Ender Dragon cieszy, albo Pigman. Bo bardziej przypomina diabła. Chyba nie muszę mówić dlaczego.
To są chyba jedne z pierwszych mobów, które się pojawiły w ogóle w Netherze. Sami przyznacie. Idziemy oczywiście spać, żeby nic się złego nie spełniło. No i poczekamy do następnego ranka. Tak. Zobaczmy, jaki my tutaj domek mamy. Trochę biednie. Ale lepsze to niż nic. No nic. Mam ja jakieś... Co? Nie mam żadnych... Ciekawe, czy siankiem przykupię owieczki, żeby rosły. Oczywiście nie będziemy zbierać wszystkiego, bo po co? Kto normalny to robi? Oczywiście pewnie wiele osób, ale po co mamy tracić minuty bez potrzeby, prawda? Sami przyznacie. Ej, gdzie jest moje ulubione dzieciątko? A bajduszcie. No. Prawda, że tak lepiej? No to co? Tyć, mam taką rozkminę. Skoro od trawy rośnie wełna, to przyszło mi coś do głowy. Dobra. Nie ważne, no nic. Zajmiemy się ziemią dla baranów w innym odcinku. Na razie to zrobiliśmy konkretny cel. I chyba tyle nam dzisiaj na ten odcinek. To tak. No to tak, będzie chyba koniec tego odcinka na dzisiaj. I resztą zajmiemy się zwyczajnie w następnym odcinku. No, to cześć!